Czołem kochani, szczęść wam Boże! Czego nigdy nie powinniśmy się wstydzić? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Nie wiem, czy czytaliście e, historię i książkę pod tytułem W pustyni i w puszczy Henryka Sienkiewicza, gdzie można poznać przygodę Stasia i Nel. W pewnym momencie całej tej historii Staś znajduje się, jako porwany, w domu Mahdiego. Mahdi jest prorokiem, ale nie chrześcijańskim. Jest postacią historyczną, prorokiem, który w tamtym czasie chciał odnowić cały islam. Staś więc z całą trwogą staje przed wielkim prorokiem, który pyta się go, czy przyjmie jego wiarę. Wiecie, co odpowiedział mu ten młody chłopak? Posłuchajcie. Proroku, twojej nauki nie znam, więc gdybym ją przyjął, uczyniłbym to ze strachu jako tchórz i człowiek podły. Ale czyż zależy ci na tym, by wiarę twoją wyznawali tchórze i ludzie podli? To było zdanie, które wielu bałoby się wypowiedzieć. Jeden nawet z Greków, którzy tam byli, podpowiadał do Stasia, żeby powiedział, że tak, zgadzam się przyjąć inną wiarę. A tam w sercu sobie myślał, co chcę. Ale taki nie był Staś. Staś dumnie stał wyprostowany i wiedział, że w tym momencie staje się obrońcą całego chrześcijaństwa. W dzisiejszej niedzieli czytamy słowa zapisane w Ewangelii według świętego Mateusza. Posłuchajcie. Pan Jezus powiedział: Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież żaden z nich bez woli Ojca waszego nie spadnie na ziemię. U was nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Dlatego nie bójcie się. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie.
Słuchając takiej Ewangelii jak dzisiaj, warto postawić sobie pytanie, czy ja mam odwagę przyznać się do wiary w Pana Jezusa. Bo przecież przed nami są różne sytuacje. Warto spytać się, czy chociażby z odwagą i dumą noszę krzyżyk bądź medalik na swojej szyi. Albo warto się też spytać, czy w moim domu są znaki chrześcijańskie, obraz, ikona, które przypominają innym i mi samemu o wierze. Warto się też spytać, czy mam odwagę umieć się modlić, nawet gdy inni patrzą w domu, w szkole, na obozie czy na kolonii. Czy pamiętam i mam odwagę pamiętać i być na niedzielnej Eucharystii? Czy pamiętam o mszy świętej? Czy umiem się właśnie znaleźć i zachować w Kościele, gdy tam jestem? Czy widać po mnie, że jestem Bożym dzieckiem, że jestem uczniem i uczennicą Chrystusa? W końcu warto się spytać siebie, czy mam odwagę czytać, albo czy nawet posiadam Pismo Święte, czy znam Chrystusa, czy umiem się do Niego przyznać i głosić Jego naukę. To wszystko ważne rzeczy, bo taka odwaga sprawia, że Chrystus kiedyś przyzna się także i do nas, gdy my się tu do Niego przyznajemy. Nie wszystkim przyjdzie nam stanąć w tak wielkiej i trudnej sytuacji, w jakiej znalazł się Staś z książki pod tytułem W pustyni i w puszczy. Dla nas przyznanie się do Pana Jezusa często tyczy się małych, prostych rzeczy. Tak było też w historii i życiu księdza Jerzego Popiełuszki, błogosławionego księdza Jerzego, który jako kleryk trafił do wojska. To się spyta, jak do wojska jako kleryk? W tamtym czasie w Polsce panował ustrój nieprzyjazny dla Kościoła i wiary. Tak też ksiądz Jerzy, jak inni klerycy trafili do wojska po to, żeby wybić im z głowy pomysł o powołaniu kapłańskim. Jeden z takich oficerów, kiedy zauważył, że ksiądz Jerzy nosi na palcu różaniec, a na szyi medalik, robił wszystko, żeby ten ściągnął symbole wiary. Ksiądz Jerzy dostawał dodatkowe zadania, często się nad nim znęcali. Nawet sam zapisał i opowiadał później, że wiedział, że to jest mała rzecz.
Ale w małych rzeczach wiedział, że trzeba być wiernym wobec Jezusa, bo od małych rzeczy może się zacząć strach i ukrywanie swojej wiary. A on wiedział, że nie może zaprzeć się Boga, w który jest jego szczęściem i nadzieją. Okej, mam nadzieję, że teraz już wszyscy wiemy i rozumiemy, że to, czego nie można nam się wstydzić, to wiara w Jezusa Chrystusa. Mam nadzieję, że teraz już mamy jedno wielkie K P W. I pytanie do was. Czy wy pamiętacie o tym, by dawać swoją postawą świadectwo wiary? Sprawdźcie, czy nosicie i czy macie krzyżyk albo medalik. To bardzo dobry sposób, by dawać świadectwo odwagi wiary. Dziękuję wam. Do zobaczenia. Szczęść wam Boże.